Kolejny zamiennik paletki doktor Ireny Eris. Cenę tej paletki na pewno już dobrze znacie, jeżeli chodzi o ten nasz nowy zamiennik, to jest to paleta z Hebe, kosztuje obecnie czterdzieści osiem złotych, normalnie bez promocji ciut więcej. Dalej jest to naprawdę tani produkt, więc przetestujmy je obok siebie. To jest tania paletka, to jest droga paletka doktor Ireny Eris. No, jeśli chodzi o kolorystykę, ułożenie tych produktów, wydaje mi się, że była tutaj mocna inspiracja. Na prawą stronę będę nakładała droższą paletę. I na lewej stronie nakładam paletę z Hebe. Zaczęłam od tego zimnego brązu, czyli konturowania, tak jak w przypadku poprzedniej palety. Standardowo nakładam tutaj na kość policzkową, jak i przy skroniach i na końcu nosa. Teraz ocieplam to wszystko ciepłym bronzerem. Ta paletka ma fajny pigment, nie jest przesadzony, ale też nie jest zbyt lekki. Powiedziałabym, że jest taki bezpieczny. Ocieplam też tutaj okolice skroni. Póki co mam poczucie, że są bardzo podobne. Nawet wydaje mi się, że bardziej podobne niż palety, które porównywałam Wam w poprzednich filmach, czyli paletkę z Daso i paletkę z A A Wings. Tutaj czułam większą różnicę. Jedna była mniej napigmentowana, druga bardziej, a tutaj podobieństwo póki co jest bardzo duże. Przechodzimy do różu. Mam poczucie, że tutaj w tej palecie z Hebe on będzie ciutkę zimniejszy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na policzku. I faktycznie tak jest, co akurat dla mnie jest minusem. Wolę ciut bardziej takie różowe, bardziej soczyste i bardziej ciepłe róże. Tutaj to wygląda na mojej karnacji dość zimno. Spróbujemy jeszcze z rozświetlaczem. I tutaj muszę powiedzieć, że o ile bronzery były bardzo podobne, takie bardzo, bardzo, to co powiedziałam przed nałożeniem różu, tak mam poczucie, że zarówno róż, jak i rozświetlacz są inne. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wyszło przy pomocy palety doktor Ireny Eris. Podsumowując, bronzery zarówno ciepłe, jak i zimne bardzo podobne. Wizualnie, jak i w pracy, na twarzy mega, mega podobne. Róż i rozświetlacz inne. Róż bardziej zimny, z większą ilością takiej zimnej drobiny. Rozświetlacz bardziej złoty i bardziej perłowy. Tutaj, jak widzicie, nieco bardziej szampański. Także z paletki oryginalnej wolę róż i rozświetlacz. Dajcie znać, co sądzicie i zostawcie obserwację, by nie pominąć kolejnych testów i porównań.